Witam widzowie, mamy nowy update brookhaven R P i wszyscy mówią, że jest to najlepszy update w ostatnim czasie. Ja go jeszcze nie sprawdzałem, mega się jaram, wiem tylko o pewnym sekrecie, który oczywiście wam pokażę na dzisiejszym filmie. Sekret jest ogromny, jest mega mocny, więc koniecznie oglądajcie ten film do końca, zostawcie łapeczkę w górę i suba z dzwonkiem, aby nie ominąć nowych filmów na tym kanale, a naprawdę bardzo warto nic nie ominąć, nie wnikajcie w skina, okej? Dobra, już mam swojego, słuchajcie, dzisiaj jedyne co zostało dodane to jest nowy dom, z tym, że ten dom może być zamieniony na sześć różnych opcji, tak jakby, tak jak na przykład mamy, nie wiem, bazę jakąś, co nie? No na przykład tutaj mamy bazę i możemy tę bazę zamieniać na policyjną, wojskową, chyba na jakiś, jakąś bazę strażaka i tak dalej. I to jest zawsze bardzo fajne, a teraz dodali nam coś jeszcze innego, ponieważ teraz mamy domek, który możemy w ogóle totalnie już zamieniać, że on będzie zupełnie inaczej wyglądał, ponieważ są to ogólnie takie opuszczone ruiny jakieś i może to być jakieś właśnie opuszczone miasto, opuszczony dom, czy coś w tym stylu. Zaraz sobie wszystko zobaczymy. Mamy aż sześć opcji do wyboru, z tego co pamiętam. Tak jest, sześć opcji. Jedna za V I P a, czyli za Game Passa za tysiąc robuxów. Ja oczywiście mam ten Game Pass, więc wam pokażę tutaj wszystko. I w jednym z tych domków mamy ogromny sekret, naprawdę on jest wielki, więc jego też wam oczywiście pokażę. I pokazuję wam go chyba jako drugi w Polsce, tak więc myślę, że całkiem spoko. Pierwsza wersja tego domku wygląda w ten sposób, jest to takie opuszczone miasto, można powiedzieć. Mamy cztery tutaj budynki, które są totalnie rozwalone, tak jak widzicie. Patrzcie, jaki tutaj fajny klimat można zrobić. Na przykład włączymy sobie teraz mgłę i zobaczcie, jaki fajny klimat się tutaj robi, co nie? Tu mamy kolejny budynek, on jest piętrowy, wejdźmy sobie do góry i zobaczmy, no nic tutaj nie ma, to jest po prostu wszystko takie, wiecie, rozwalone, żadnej tutaj rzeczy nie ma. Zaraz sobie zobaczymy, zobaczymy sobie, jak wyglądają kontrolki od tego domu. Nie, tutaj nie działa kolorowanie, brama też na pewno nie działa, bo tu nie ma bramy, to nie działa, kamery, kamer nie ma. Ogólnie bardzo to jest klimatyczne, takie dosyć mroczne można powiedzieć i w sumie nic tutaj za bardzo takiego ciekawego nie ma. Nie wiem też, czy przyda się to takim zwykłym graczom, ale na pewno bardzo się to przyda youtuberom, przynajmniej ja to bardzo, ja to bardzo wykorzystam i mi się to bardzo przyda do jakiejś serii, czy tam jakichś innych odcinków. No wydaje mi się, że w tej wersji domku to jest wszystko, w sumie nic tutaj raczej nie ma, więc przejdźmy sobie do kolejnej wersji, czyli opuszczonego domu. I właśnie w tym domu jest naprawdę ogromny sekret, który może pokażę wam pod koniec tego filmu, więc koniecznie oglądajcie do końca. Na razie sprawdźmy sobie tylko ten domek bez pokazywania jakby sekretów. Zobaczmy sobie jeszcze na freecamie, jak to wygląda. W sumie wygląda to trochę jak taka rezydencja jakaś opuszczona, zobaczcie, wiecie, takie jakieś filary białe i tak dalej. Przypomina mi to trochę pałac prezydencki, który mamy za Game Passa za osiemset robuxów, tylko że taki trochę mniejszy po prostu, no i wiadomo, dużo bardziej zniszczony. Wejdźmy sobie do środka. No w sumie ja już mniej więcej ten domek widziałem, bo jakby nie robiłem tego sekretu sam, ale dostałem filmik i po prostu widziałem mniej więcej wnętrze tego domku, więc no tutaj troszkę już tego wnętrza znam akurat. Tutaj mamy trumny w ogóle, to jest ciekawe, bo jakoś tak się dziwnie kładziemy w tych trumnach. Zobaczcie, jak jesteśmy skuleni tutaj, to nie wiem, to tak zauważyłem, ale to jakieś takie dziwne. Więc ogólnie w tym domku są jakieś rzeczy, tutaj nie wiem, jakaś brama rozwalona i tutaj kolejna trumna, jakieś takie dziwne ogólnie rzeczy mamy. Wejdźmy sobie do góry, mamy takie zakręcone schody yy, na samym środku i u góry mamy praktycznie to samo, co jest na dole. Wygląda to w sumie identycznie, tutaj mamy jakieś bloki porozwalane i ogólnie wszystko jest totalnie rozwalone. Mamy z tego co pamiętam wyjście na górę. O, okej, ale nie ma tego od początku, tylko dopiero kiedy sobie aktywujemy sekret, to tutaj nam się pojawia drabinka i wtedy możemy wyjść na dach jakby. No ogólnie sekret jest tutaj dosyć skomplikowany i bardzo fajny. Ogólnie ten domek naprawdę bardzo ładnie wygląda i myślę, że też no klimat w tym domku i ogólnie jakby, jakby na zewnątrz ten domek jest mega klimatyczny. Zobaczmy sobie kolejną wersję domku, czyli te dwie mamy sprawdzone, teraz mamy to.
Okej, więc to jest jakby kolejny dom opuszczony, tylko jakiś taki inny. W sensie tamto to była taka jakaś, jakaś bardziej willa, rezydencja, a to jest taki faktycznie dom. I zobaczmy, jak on wygląda. Okej. Wygląda w sumie ciekawie, jest dosyć spory. Wyjście na tył, wow, ej, dobra, ciekawie to wygląda. Zobaczmy sobie, czy coś mamy w środku, czy coś tutaj znajdziemy. Ja też nie wiem, czy w ogóle wszystkie sekrety w tym update'cie są odkryte, bo wiecie, tutaj jest potencjał na naprawdę bardzo fajne sekrety, bo mamy dużo opuszczonych domków, jakichś takich mrocznych. No jeżeli jakieś sekrety jeszcze tutaj są, to na pewno za kilka dni się o tym dowiemy, albo może nawet jeszcze dzisiaj, no zobaczymy. Tutaj są jakieś porozwalane bloki, nie wiem w sumie co to jest za bardzo. Tutaj też jakieś rozwalone ściany, nic tu nie ma w środku totalnie, same jakieś te czarne bloki. Wejdźmy sobie do góry, może coś tutaj będzie. Okej, tu jest bardzo rozwalone to wszystko. Da się tu jakoś wyjść? O właśnie, tutaj jest deska i patrzcie, da się chyba tutaj wyjść. Okej, możemy wyjść na to poddasze, które jest mega zniszczone i przy okazji tego poddasza też może wyjdziemy sobie na ten dach. Ogólnie spoko domek, ale nic tutaj chyba takiego konkretnego nie ma. Okej, tutaj jest coś ciekawego, bo to mi wygląda na jakiś park. Ej, co to jest? Ej, dobra, to jest mocne, podoba mi się, jeszcze nie wiem do końca co to jest. Wygląda to w sumie jak jakiś taki las i złomowisko w jednym, bo patrzcie, to są jakieś wraki samochodów, jakiś tir w ogóle, ej, mocne to jest, coś jest w tirze? Nie, nie ma nic w tirze. Ej, dobra, to jest naprawdę mega klimatyczne, ja już się nie mogę doczekać, aż to wykorzystam w jakiejś serii, poważnie. Ej, dobra, naprawdę bardzo fajne, to jest jedno z moich ulubionych, bo na pewno to wykorzystam do jakiegoś odcinka, czy tam do serii. To jest naprawdę bardzo fajne, bardzo klimatyczne i to mi się mega podoba. Sprawdźmy sobie kolejny, kolejną wersję tego domku. W ogóle szybko to idzie, bo już mamy cztery domki sprawdzone, ale jeszcze mamy sekret, który pewnie nam zajmie kilka minut, bo on jest mega długi. Co to jest? Ej, dobra. To wygląda super. To jest jakiś magazyn. Ej, mega się cieszę, dobra, to jest takie świetne po prostu. Nie mogę się doczekać, aż, kiedy, aż będę mógł tego kiedyś użyć, poważnie. To jest po prostu przepiękne, jestem tylko ciekawy, co oni zrobili w środku tego. Mam nadzieję, że to będzie jakoś fajnie tutaj wypełnione. Możemy to otworzyć, możemy otworzyć te bramy. Ej, dobra, super to wygląda, naprawdę. To jest chyba jeden z lepszych update'ów i mówię to poważnie, ludzie nie kłamali. A, w środku to jest takie puste, no ale dobra, jak coś to tutaj można sobie też propsami zrobić to, co chcemy. W sumie spoko, dobra, zobaczmy sobie, bo tutaj nic za bardzo w środku nie ma, to jakieś tylko skrzynki. Dobra, no jest to ogromne, ale ogólnie bardzo puste, nic tutaj za bardzo nie ma, możemy sobie tylko wejść do góry i tutaj co, kolejne jakieś skrzynki, tutaj wszystko rozwalone i w sumie tylko skrzynki mamy tutaj w środku, no więc dobra, a możemy na przykład kolor zmieniać? Nie możemy, a to w sumie było fajne, jakbyśmy mogli kolor zmienić na przykład tych cegiełek, co nie? Ale tak naprawdę to praktycznie w ogóle nie możemy tymi domkami zarządzać, bo tu nawet kamer nie ma, za premium to nie działa, a muzykę możemy włączyć? O, muzyka działa, dobra, to akurat spoko. Zobaczmy sobie kolejne, z tego się mega cieszę, a zobaczmy sobie na kolejne, czyli ostatnie, to jest za V I P a, czyli za tysiąc robuxów. Zobaczymy, co dostajemy za tysiąc robuxów, bo wydaje mi się, że tutaj może być coś mocnego. Czy to jakiś opuszczony bunkier? Ej, nie gadaj. Jeżeli tak, to ja jestem mega ucieszony, naprawdę. To, to jest już dosłownie najlepszy update chyba w historii Brookhaven. Ej, co to jest? To chyba naprawdę jest jakiś bunkier. Dobra, zaraz zobaczymy. Tutaj tylko mamy coś oszklone i możemy zobaczyć mniej więcej, co jest w środku. A możemy to zasunąć? Nie, nie możemy, dobra, nie możemy. Wejdźmy sobie do środka w takim razie, tylko jak? A tutaj mamy wejście na dół, okej.
Więc zobaczmy sobie, co my tutaj mamy. Okej. Nie do końca mi to cokolwiek mówi, co to w ogóle jest. Jakaś bardzo dziwna maszyna. Jeżeli macie jakiś pomysł w ogóle, co to może być i w ogóle co to jest za budynek, bo w sumie to mi nie wygląda na schron. Tak się też to może służyć jako schron, ale schron jako schron to to chyba nie jest. Możecie napisać w komentarzu, co to według was jest. Będę serduszkował wam komentarze oczywiście. Ale ja nie wierzę, że w tym miejscu nie ma jakiegoś sekretu. No kurczę, przecież to jest taki świetny dom do zrobienia jakiegoś sekretu. Ale nie wiem, jakby był, to już by ktoś, ktoś go pewnie odkrył, chyba że jest mega ciężki do odkrycia. A co to jest? O, tu się możemy tak jakby schować trochę, ale przejścia tutaj chyba żadnego nie ma, zobaczmy sobie, na latającej kamerze, nie, tutaj nie ma, tutaj nie ma, dobra, sekretu chyba nie ma, przynajmniej takiego, który byłby widoczny. Dobra, wychodzimy do góry, sprawdziliśmy chyba każdy domek, spoko to wygląda, ten też bardzo fajny, tylko jeszcze nie wiem za bardzo, jak go mogę użyć, no w sumie jako taki schron, jako schron wygląda naprawdę spoko. Dobra, przejdźmy sobie w takim razie do tego pierwszego domku, w którym jest ten ogromny sekret, a właściwie to są dwa sekrety, ale jeden jest taki bardzo malutki i tak naprawdę nieznaczący nic, więc nie mówiłem nawet o nim, ale wam go pokażę najpierw. Mały sekret jest w tym miejscu. Mamy tutaj taki jakby kwadracik i malutki napis na tyle budynku i tutaj mamy po prostu napisane, że ten budynek jest z przyszłości, ale nie do końca wiadomo, o co w sumie z tym chodzi. Po prostu mamy taki jakiś mały sekrecik, mały napis, który jest ledwo widoczny, no ale jest, więc to jest taki mini sekret, ale teraz przejdźmy do tego ogromnego, którego zapowiadałem od początku. To jest serio ogromny sekret, jeden chyba z większych na Brookhaven, a na pewno jeden z większych, który mamy w domkach w ogóle. Więc lecimy z tym sekretem. Idziemy sobie do domku i na dole, za tym tutaj stołem mamy notatkę. Musimy sobie na nią kliknąć, proszę bardzo, klikamy. Włączcie sobie dźwięki, polecam wam to zrobić, ponieważ fajne dźwięki się ogólnie wydobywają z tych sekretów. No i po prostu warto sobie to zrobić. Teraz idziemy w to miejsce i za tą srebrną trumną mamy przycisk, więc musimy go nacisnąć. Uwaga, musicie sobie dobrze stanąć, żeby go zobaczyć. Ja teraz na przykład go nie widzę, więc musimy poprawić swoje miejsce. O, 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 dobra. Przycisk jest tutaj, więc klikamy go. I jest, słuchajcie, nowy dźwięk, tak jak słyszycie. Teraz musimy sobie wejść do góry i bierzemy sobie kryształy, które są w tym miejscu. Musimy sobie iść tutaj do tego okna i tutaj w rogu są kryształy. Klikamy. Okej, i dostaliśmy kryształy, więc mamy je teraz i cały czas je trzymamy, nie usuwamy ich. Jak mamy te kryształy, to schodzimy sobie na dół i tutaj za schodami mamy stolik i pojawiła nam się tutaj nowa notatka. Wcześniej jej nie było, klikamy sobie na tą notatkę. Teraz znowu idziemy do góry i musimy się położyć w tej trumnie. Uwaga, kładziemy się. I jak widzicie, tutaj na środku pojawił się taki ogień. Dobra, i kiedy odpaliliśmy ten ogień, to zwróćcie uwagę, co jest tutaj w tym miejscu na górze. Tutaj jest jakby pusto, co nie? Ale teraz, kiedy sobie to już zrobiliśmy, to schodzimy na dół i w miejscu, gdzie była ta jakby notatka, to mamy ten kamień i tutaj jest przycisk, który jest mało widoczny. Klikamy go. Okej, pojawił nam się dźwięk i teraz idziemy do góry i patrzcie, co się w tym miejscu zrobiło. Mamy klatkę, a w klatce jest list, więc po prostu klikamy sobie na ten list, no wiadomo. Jak sobie kliknęliśmy na tą kartkę w notatce, to teraz idziemy sobie na dół i w tym miejscu mamy brązową trumnę, więc klikamy sobie, za trumną mamy przycisk, klikamy na niego i jak widzicie, pojawi się tutaj Pojawiło się światło i jest tutaj dźwięk. W ogóle czy ten obraz wcześniej był? Nie wiem, nie mam pojęcia, nie pamiętam, czy on tutaj wcześniej był. No w każdym razie mamy też taki ciekawy obraz tutaj w tym domku. Teraz, kiedy to zrobiliśmy, idziemy sobie na zewnątrz i mamy w ogóle mega fajną, taką słodką rzecz, ponieważ tutaj na tym krzaczku pojawiły się dwa gołębie. Zobaczcie, jak one wyglądają. Mamy takie, o, Ej, one dźwięki wydają, co jest? Nawet nie wiedziałem, fajne w sumie. I teraz musimy też sobie na nie nacisnąć. Okej, i pojawi się kolejny dźwięk. To jest w ogóle fajne, bo na Brookhaven nie mieliśmy ptaków wcześniej, a teraz się pojawiły pierwsze. Idziemy sobie teraz do góry i klikamy sobie tutaj, mamy za tą trumną na piętrze, szarą, mamy kolejny przycisk, więc sobie na niego klikamy i zrobiło się w sumie to samo co wcześniej. O, i teraz się ten obraz pojawił, dobra, czyli wcześniej go nie było i tutaj mamy obraz z jakąś kobietą. Teraz schodzimy na dół i nie wiem, czy to zauważyliście wcześniej, ale tutaj pojawiły nam się jakby liczby, na które możemy kliknąć i tutaj nam się zmieniają po prostu numerki. I pierwszy numerek, który musimy ustawić, bo będzie kilka razy trzeba zmieniać ten kod, to jest jeden jeden pięć pięć. I dobra, myślałem, że się pojawi dźwięk, ale jednak nie ma. Kiedy wpisaliśmy sobie ten numerek, to idziemy na tył, ponieważ tutaj pojawiła nam się ta drabina, o której wam mówiłem. Wchodzimy sobie na tą drabinkę i tutaj na dachu pojawiła nam się też kolejna rzecz, której wcześniej nie było, to być może zauważyliście. Zegar. Mamy zegar, którego wcześniej nie było, klikamy na niego. I jak widzicie, mamy taki głośny dźwięk i teraz mamy jakiś laser z nieba w to miejsce. Więc idziemy sobie w to miejsce do domku, schodzimy na dół i teraz idziemy sobie do góry i u góry zamiast klatki teraz mamy... <laughs> Kim pan jest, przepraszam. Dobra, mamy jakiegoś dziwnego gościa tutaj, ale to nie jest część sekretu, spokojnie. Zamiast klatki mamy ogólnie tutaj trumnę z listem i z nową książką. I teraz sobie musimy tą książkę wziąć, więc bierzemy. I mamy nowy dźwięk, to jest jakby nowa księga. Idziemy sobie teraz na dół i na dole pojawia nam się kolejna rzecz w tym miejscu. Zamiast laserka, w sensie zamiast światła chyba, bo tutaj wcześniej było światło, chociaż nie wiem w sumie już sam. Po prostu pojawia, pojawiła nam się książka, która się pali. Jest to tak czerwona książka i nacisnąłem na nią właśnie. I wydobył nam się kolejny bardzo długi dźwięk. Teraz idziemy sobie tutaj i musimy sobie wpisać kolejny kod. <laughs> Jezus, co to jest za postać? A drugi kod to jest jeden dwa zero zero. Dobra, to jest zrobione, więc teraz znowu musimy wyjść sobie na dach i po raz kolejny musimy kliknąć na ten zegar, więc idziemy. Kiedy teraz klikniemy na zegar, to ten, ten jakby ta lampka zniknie. Okej, jest kolejny głośny dźwięk i teraz znowu pojawi się nam coś innego w tym jakby pomieszczeniu, więc idziemy sobie teraz do góry. I jak widzicie, teraz pojawiły nam się tutaj tak naprawdę, no w sumie, co, co to jest? No jedno krzesło, dwa jakieś stoliczki i tutaj mamy list. Mamy też mini wersję tego mostu, który mamy na Brookhaven tam, o, no, no pewnie każdy zna ten most, to jest ten most. Tutaj w tym miejscu mamy też ukryty napis jakby za tym mostem, taki malutki napis, ale tutaj nie ma nic konkretnego w sumie. I teraz jedyne, co musimy zrobić, czyli ostatnie, to musimy sobie trzymać tą książkę cały czas i idziemy do muzeum, ponieważ w muzeum też mamy jakby nowy sekret. Teraz po prostu podchodzimy sobie do tej książki i tak jak widzicie, mamy nowy dźwięk i po prostu pojawiło nam się takie coś na tej książce, taka jakaś lampka i pojawiły nam się też napisy nad, yy, nad tymi, nad obrazami, po prostu nad każdym obrazem jest nowy napis. No i to jest w sumie cały sekret, jest on bardzo długi, ale wydaje mi się, że całkiem fajny. Znaczenia tego sekretu chyba jeszcze nie rozumiemy, chociaż w sumie sam nie wiem, nie wiem też, czy jest więcej sekretów, jeżeli tak, to będę was oczywiście informował. Subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, żeby nic nie ominąć, zostawcie łapeczkę w górę i zapraszam was na sklep ercio kropka p l, pierwszy link w opisie. Tam znajdziecie naprawdę bardzo fajne ciuszki i wiele więcej, zresztą sprawdźcie sami. Do zobaczenia jutro i pa pa!